Niepochowani Marek Żaromski. Tym razem witamy się z Wami, to znaczy Niepochowani, książka i ja, z Kuźnicy, przepięknego miejsca na Półwyspie Helskim. Kuźnica znajduje się między... <laughs> Ja zawsze się mylę, bo u nas są, nie wiem, chłopy czy chałupy. Chałupy. Między chałupami a Jastarnią. Przepiękna, po prostu wspaniała osada. Teraz tutaj z nad Zatoki Puckiej, w której dzisiaj wreszcie troszkę mniej wieje, chciałabym Was zaprosić na konkurs. Niepochowani zostali napisani w Krzyżowcu Zdroju, czyli, czyli w Rywanowie Zdroju, na, w Beskidzie Niskim. My jesteśmy tutaj nad Zatoką Pucką. Książka przebyła całą Polskę, aby przybyć tutaj i mam nadzieję, że ta książka pojawi się w wielu polskich domach. Nieważne kto gdzie mieszka, ale ta książka po prostu dotrze. Ale żeby znowu nie mówić zbyt dużo, bo ja widzę czasami mówię bardzo dużo, zamiast dojść do meritum. Chciałabym zaprosić na konkurs zorganizowany z książką Niepochowani. Do wygrania jest książka właśnie ta Marka Żaromskiego. Książka, o której mówiłam bardzo dużo. Nagrywałam filmiki, pisałam i oczywiście moja przygoda z książką się nie kończy. Podobnie jak było z Sevenol, pierwszą książką Marka Żaromskiego. Zachętą może będzie ilość zakładek indeksujących. Może to zachęci do wzięcia udziału w konkursie, a komu się nie poszczęści do zakupu książki. Coś miałam powiedzieć? Sponsorem nagrody jest oczywiście wydawca książki, czyli wydawnictwo A A. Zasady konkursu zostaną podane na Alei Marzeń i Słów dzisiaj wieczorem albo jutro rano. Także zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. I coś ciekawego, obserwatorzy Alei Marzeń i Słów pewnie to zauważyli. Dzisiaj naprawdę to się jakoś tak samo wydarzyło. Dopiero zorientowałam się przed chwilą, że znowu mam moje ubranie komponuje się idealnie z książką. Ja naprawdę tego dzisiaj nie planowałam, ale jak to dzisiaj, ale jak to do mnie przed chwilą doszło, to ja już po prostu stwierdziłam, że już nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy ja mam być zdziwiona. Mam na sobie kolory, które są w tej książce. Także jeszcze raz przypomnę. Sponsorem nagrody jest wydawnictwo A A, czyli wydawca książki, organizatorem konkursu Aleja Marzeń i Słów, która zaprasza Was do wzięcia udziału w tej pięknej Kuźnicy. Kuźnicę będę oczywiście jeszcze pokazywała, dlatego że pewna osoba napisała, że nie zna tej miejscowości, chciałaby zobaczyć, jak wygląda, więc spodziewajcie się zdjęć z tego przepięknego miejsca. I cóż, Dajcie sobie szansę. Nie bójcie się. Odpowiedź na pytanie konkursowe zajmie Wam tylko chwilę, kilka chwil, a możecie stać się właścicielami tej niesamowitej książki. Tak więc Aleja Marzeń i Słów zaprasza na konkurs, w którym do wygrania będzie książka Marka Żaromskiego Niepochowani. Widzimy się na Alei wieczorem. Dużo dobra.